Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dziś wszystko na to wskazuje, Sejm uchyli ustawę w sprawie powołania Komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich w Polsce, na której czele stał pan profesor Sławomir Cenckiewicz. Niejako w zamian został powołany Sąd Kapturowy albo Trybunał Ludowy w kancelarii premiera Tuska, na którego czele stoi generał Stróżyk. Przypomnę, generał Stróżyk wywodzi się z Wojskowych Służb Informacyjnych. W literaturze W S I określone, określane jest jako długie ramię Moskwy w Polsce. Generał Stróżyk był też aktywny za czasów pierwszego Tuska. Wtedy, przypominam, był prowadzony reset, a więc były prowadzone działania, których zadaniem było zbliżenie z Putinem. Również generał Stróżyk był aktywny w czasach, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Razem z generałem Różańskim działał w fundacji, która atakowała ówczesne polskie władze. Bardzo wiele kontrowersyjnych tez wówczas ta fundacja stawiała. A więc zadaniem sądu kapturowego, na którego czele stoi generał Stróżyk, albo Trybunału Ludowego z generałem Stróżykiem stojącym na czele, będzie z całą pewnością oskarżenie środowiska Prawa i Sprawiedliwości, które wcześniej było nazywane środowiskiem rusofobicznym, będzie oskarżenie o prorosyjskość. Zmienią, będą starali się zmieniać to wszystko, co wcześniej nazywali rusofobią, w prorosyjskość. Karkołomne zadanie, ale sądzę, że będą się bardzo starać, będą bardzo pilni, żeby taką tezę przedstawić. A więc będzie dużo fake newsów, będzie dużo kłamstw. Żeby odeprzeć te kłamstwa, zdecydowaliśmy o tym, żeby powołać zespół. Zespół złożony z parlamentarzystów. Zadaniem tego zespołu będzie właśnie po pierwsze odkłamanie fake newsów, które będą przedstawiane przez sąd kapturowy z generałem Stróżykiem na czele, a po drugie pokazywanie rzeczywistych wpływów rosyjskich w naszym kraju. Zespół przygotuje raport, który będzie stanowił podsumowanie prac. W ramach prac skoncentrujemy się chociażby na dwóch takich interesujących przypadkach. Pierwszy przypadek to pan Ryszard Schnepf, który jest kandydatem na stanowisko ambasadora w Rzymie. To też bardzo charakterystyczne, że Panią ambasador Anders, a więc córkę generała Andersa, ma zastąpić Ryszard Schnepf, który jest synem żołnierza Armii Czerwonej, potem Ludowego Wojska Polskiego, żołnierza, który brał udział w obławie augustowskiej, skierowanej przeciwko żołnierzom Armii Krajowej i ludności cywilnej, ludności patriotycznej, nie godzącej się na dominację rosyjską w naszym kraju po zakończeniu drugiej wojny światowej. Otóż pan Ryszard Schnepf swego czasu stwierdził, że po lekturze Sputnika, czyli portalu rosyjskiego, doszedł do wniosku, że Su pięćdziesiąt pięć, a więc rosyjski samolot, jest lepszy od F trzydzieści pięć, amerykańskiego samolotu, najnowocześniejszego na świecie. Zresztą tak na marginesie, w dwa tysiące dwudziestym roku podpisałem umowę w sprawie pozyskania dwóch eskadr F trzydzieści pięć dla polskich sił powietrznych, a pierwszy z tych samolotów jeszcze w tym roku trafi do polskich pilotów. A więc zespół postara się wyjaśnić, czym kierował się Ryszard Schnepf, przedstawiając taką tezę. Drugą postacią interesującą z tego punktu widzenia jest wspomniany przeze mnie emerytowany generał Różański, dziś senator Trzeciej Drogi, przewodniczący Komisji Obrony Narodowej w Senacie, który swego czasu krytykował stałe bazy amerykańskie w Polsce, twierdząc, że to jest zbyt prowokacyjne wobec Rosji, że to może spowodować niezadowolenie w Rosji, a więc w związku z tym jakieś reperkusje skierowane wobec naszego kraju. No i jeszcze wiele, wiele innych przykładów takich działań, które można by określić jako działania budujące wpływy rosyjskie w naszym kraju. Na czele zespołu stanął pan minister, pan poseł Marcin Przydacz. Zastępcą przewodniczącego zespołu jest pan minister, pan poseł, też bardzo zaangażowany w nasze działania, Andrzej Śliwka. Obaj panowie za chwilę również przedstawią państwu nasze plany dotyczące właśnie odkłamania tego wszystkiego, co związane jest z próbą manipulacji dotyczącej przedstawienia, przede wszystkim zaniechania badań wpływów rosyjskich w Polsce, a później przedstawienia w krzywym zwierciadle tych, którzy wyświetlali wpływy rosyjskie w naszym kraju. Pan minister Marcin Przydacz, proszę.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, jest rzeczą Dość oczywistą, że Federacja Rosyjska w trakcie trzydziestoletniej historii trzeciej Rzeczypospolitej z całą pewnością starała się wpływać na rzeczywistość polityczną, rzeczywistość gospodarczą, społeczną. Przez cały okres trwania trzeciej Rzeczypospolitej albo przez wiele lat trwania trzeciej Rzeczypospolitej polskie służby nie były w stanie odpowiednio mocno zwalczać tą infiltrację rosyjską. Oczywiście to działo się bardzo intensywnie za naszych czasów, chociażby poprzez likwidację służb W S I, ale także i po dwa tysiące piętnastym roku. Jednym z elementów miała być także oczywiście Komisja do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich. Koalicja trzynastego grudnia to, co zrobiła jako pierwsze po objęciu władzy, to sparaliżowała funkcjonowanie tej komisji, odwołując wszystkich jej członków. Nie chce, aby Polacy poznawali te wpływy rosyjskie, nie chce a Koalicja trzynastego grudnia, aby Polacy widzieli, w jakich konkretnych decyzjach przejawiał się nie tylko właśnie interes Polski, albo wręcz brak interesu polskiego, a interes rosyjski. My powołujemy dzisiaj zespół po to, aby zbadać i merytorycznie przepracować i przedyskutować te wszystkie najważniejsze tematy, chociażby ostatnich dwudziestu lat. My zadajemy sobie pytanie, dlaczego było tak, że kontrakt z Gazpromem podpisany za rządów P O P S L miał obowiązywać do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku, czym w pełni uzależniałaby, uzależniałby polską gospodarkę od rosyjskich surowców. Czym to było spowodowane? Możemy zadać pytanie, z jakich powodów rząd Donalda Tuska umorzył Gazpromowi ponad miliard dwieście milionów złotych długu. Takich pytań natury gospodarczej jest bardzo, bardzo dużo, ale także, tak jak wskazał pan przewodniczący, pytania natury personalnej. Dlaczego niektóre osoby były awansowane, inne z kolei są odwoływane albo wypychane z szeroko pojętej administracji. Ten zespół przez najbliższe tygodnie i miesiące będzie starał się prześledzić te, te sprawy, będzie starał się unaocznić także opinii publicznej, jakie były powody i przyczyny tych działań. Będziemy starali się, aby, aby zespół rzeczywiście koncentrował się na czystych faktach i na pracy merytorycznej, dlatego powołujemy do zespołu naszych najlepszych posłów, w większości prawników, ludzi o doświadczeniu w pracy w rządzie, począwszy od pana ministra Andrzeja Śliwki, ale chcemy także, aby, aby w tym zespole wziął udział w jego pracach mecenas Zbigniew Bogucki, pan mecenas Kacper Płażyński, też posłowie doświadczeni, Dariusz Stefaniuk, Młodzi, aktywni posłowie, którzy z całą pewnością wniosą bardzo dużo do prac tej komisji. Wątkami gospodarczymi chcemy, aby zajmował się pan Zbigniew Kuźmiuk, te sprawy energetyczne, czy kwestia na przykład rezygnacji przez rząd Leszka Millera z gazociągu Baltic Pipe, tego gazociągu, który powstał za czasów Prawa i Sprawiedliwości, ale wcześniej przez lata był blokowany przez rządy lewicowe. Te rządy, które dzisiaj wchodzą, przecież ci sami politycy wchodzą w skład koalicji trzynastego grudnia. Tych wątków jest naprawdę bardzo dużo. Będziemy zapraszać ekspertów, będziemy zapraszać publicystów. Mamy nadzieję także wszystkie te osoby, które mają wiedzę, mają tą, te informacje, które byłyby przydatne. Zapraszamy do, do współpracy. Tak jak pan przewodniczący wskazał, końcowym efektem naszych prac będzie opublikowanie odpowiedniego raportu.
I pan minister, pan poseł Andrzej Śliwka.
Szanowni Państwo, w ramach naszej pracy, to jest tak jak powiedział pan minister Marcin Przydacz, chcemy się skupić na merytoryce i w oparciu o właśnie dokumenty, które już są powszechnie dostępne, ale także o te dokumenty, które będziemy występowali do poszczególnych resortów. Chcemy Państwu przekazać, na czym polegały te wpływy rosyjskie w Polsce. A one, szanowni Państwo, niewątpliwie były, wystarczy zapoznać się z raportem cząstkowym Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich i z, tej, z tego raportu widzimy, jak były podejmowane działania w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego przez S K W, kiedy takie osoby jak pan pułkownik Pytel, pan pułkownik Dusza byli za to odpowiedzialni i ci sami ludzie obecnie wracają, więc to, co mówił pan premier Mariusz Błaszczak, że ta komisja, która została powołana przez premiera Donalda Tuska, no to jest de facto sąd we własnej sprawie. To są ludzie, którzy powinni się właśnie tłumaczyć z tego, dlaczego przez wiele lat w Polsce te wpływy rosyjskie były, dlaczego, dlaczego one się rozpowszechniały na poszczególne segmenty życia. My będziemy skupiali się zarówno w tej warstwie związanej z naszym bezpieczeństwem, obronnością, ale także to, co powiedział pan minister Przydacz, również w kwestiach gospodarczych, bo to jest coś, co oddziaływało i także blokowało rozwój Polski. No, mogę podać kilka przykładów. Pan minister mówił już o umowie gazowej, ale musimy porozmawiać realnie, dlaczego do strategicznej spółki z perspektywy naszego bezpieczeństwa, jaką jest Grupa Azoty, na blisko dwadzieścia procent został wpuszczony Moshe Kantor, to jest rosyjski oligarcha, osoba związana z Władimirem Putinem. Dlaczego Polski sektor zbrojeniowy dopiero po dwa tysiące piętnastym roku został wsparty i uwolniony, jeżeli chodzi o kontrakty, a wcześniej nic w tym zakresie się nie działo. Jest wiele spraw do wyjaśnienia i my metodycznie dzień po dniu będziemy te kwestie wyjaśniali, ale także zajmiemy się jeszcze dwoma ważnymi elementami. Po pierwsze, chcemy zająć się tym, co jest w przestrzeni medialnej, co bardzo często Państwo poruszacie jako dziennikarze, czyli tą dezinformacją. W przestrzeni publicznej bardzo wiele pojawia się fake newsów, które są nie na rękę Rzeczypospolitej, tylko właśnie na rękę Federacji Rosyjskiej i my te kwestie chcemy upubliczniać, żeby państwo, państwo jako opinia publiczna i nasi rodacy mieli tą pełną wiedzę w tym zakresie. No i jeszcze oczywiście poza tą kwestią związaną z, szanowni Państwo, z dezinformacją, która no, rozpowściera się w internecie, ważne jest to, szanowni Państwo, żebyśmy odpowiadali również na to, co będzie tworzyła, co będzie przygotowywała ten, ta komisja z generałem Stróżykiem na czele, ponieważ tu mamy te wątpliwości co do tego, że te raporty, które będą przedstawiali, będą raportami rzetelnymi. Dlatego też ważne jest to, żeby w oparciu o doświadczenie komisji, członków komisji, ale także ekspertów, z którymi będziemy współpracowali, żebyśmy prostowali te nieprawdziwe informacje i te fake newsy, które będą się pojawiały ze strony komisji generała Stróżyka.
To jedno zdanie, jeśli mogę jeszcze, panie, panie premierze.
Proszę bardzo.
Chciałem tylko wskazać, że zespół będzie opierał się przede wszystkim o, o polskich posłów. Nie będzie żadna powołana dodatkowa instytucja, nie będzie żadnego dodatkowego specjalnego budżetu na finansowanie, bo zakładamy, że w ten sposób również może być krytykowana nasza praca. Po prostu będziemy w ramach naszego mandatu poselskiego starali się jak najlepiej wykorzystać te instrumenty, które mamy w dyspozycji, chociażby w, w oparciu o ustawę o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Poza pracą parlamentarną, poza pracą w komisjach, poza pracą w naszych regionach będziemy starali się ten czas i ten mandat, który nam dali nasi wyborcy, wykorzystać jak najbardziej produktywnie dla bezpieczeństwa interesu państwa polskiego.
Czy pytania jakieś Państwo mają?
Tak, ja tylko chciałam doprecyzować. Chodzi o taki zespół do spraw badania wpływów rosyjskich, tak?
Tak jest.
To jest, i czy to jest jakiś okres czasowy, czy jesteście Państwo jakby w kontrze do tej komisji powoływanej rządowej i, i tutaj będziecie odpowiadać w ten sposób?
Będziemy dążyli do przedstawienia prawdy. Będziemy z jednej strony odpierali fake newsy, które z całą pewnością będą tworzyć ci, którzy są w tym Trybunale Ludowym z generałem Stróżykiem na czele. No i z drugiej strony będziemy pokazywać wpływy rosyjskie w Polsce, czyli będziemy kontynuować misję Komisji do spraw powołanej do spraw wyświetlenia wpływów rosyjskich w Polsce, która teraz została najpierw sparaliżowana, a dziś pewnie zostanie rozwiązana, bo dziś w porządku obrad jest ustawa uchylająca właśnie ustawę powołującą Komisję do spraw badania wpływów rosyjskich.
Dlaczego, panie redaktorze, czy pierwszy raport już zapowiada się?
Chwileczkę proszę poczekać. Mówiliśmy na ten temat. Moi koledzy, panowie ministrowie, posłowie przedstawili. Ja również przedstawiłem te zagadnienia, więc to będzie pierwszy raport.
To ja, jeśli mogę, tylko odpowiem. No my nie jesteśmy komisją śledczą pana Szczerby czy pana Jońskiego, żeby przed początkiem prac komisji już wiedzieć, o czym będzie raport. No raport będzie wynikał z naszej pracy, z ustaleń przez najbliższe tygodnie i miesiące, więc my poważnie i merytorycznie podchodzimy do tej pracy. W oparciu o, to, o, te, o efekty naszej pracy oczywiście ten raport przedstawimy. Pani redaktor również będzie mogła się z nim zapoznać, jeśli tylko będzie takie pani życzenie.
Ja, ja jeszcze jedno zdanie. Pani redaktor, zarówno pan premier Błaszczak, pan minister Przydacz i ja mówiliśmy, no to są kwestie związane z życiem gospodarczym. To jest wiele wątków od umowy gazowej przez wejście zagranicznego tego rosyjskiego kapitału, czy próba wejścia tego rosyjskiego kapitału do Polski, kwestie związane z bezpieczeństwem, obronnością, ale także dezinformacją. No to jest to, zdefiniowanie słowa wpływy jest o wiele szersze niż szpiegostwo, więc no, te wpływy były często niezauważalne przez instytucje państwa i po pierwsze trzeba nakreślić to, dlaczego tak było, odpowiedzieć sobie na to i także wyciągnąć wnioski, co zrobić, żeby Rzeczpospolita w przyszłości nie była podatna na takie wpływy.